Opowiadać, może ona lubi jakieś, wiesz, akcje, wyboje, adrenalina, jakieś strzelaniny, napady.
Mówisz, że potrzebuje adrenaliny? Hmm.
To... Nie wiem. Może do policji ją wkręcić, jeśli brakuje wrażeń.
Hmm. Jacek?
Ale jest sucho w buzi.
Jacek? Ja pierdolę, przecież kawę piłeś. Czekaj, da pani butelkę wody, ja pierdolę.
Ty pojebie, kurwa, się zamknij tam, kurwa, nie bajo jajo, ty pierdolony chamie.
Ci dam, kurwa, bajo jajo na tej Inowrocławskiej.
Jajo, ty chuju jebany na Inowrocławskiej jesteś, ja ci zaraz dam bajo jajo, kurwa.
A my chcemy dwa czy jeden?
Chyba dwa by były spoko, nie?
Dobra.
Nie, nie, nie!
Ała!
Jezu! Jednak nie będzie pizdy ogień. Nie! Au!
Dobra, ja nie wiem.
O, nie, nie, dymi mi się coś tu. Co jest? Stop!
Kurwa. Dobra. Czekaj, naprawmy to może, co?
Podmucham.
Nie no, jest git, jest git.
<laughs> Tej masy podmucham. To
Nie wiem, jakim chujem my jeszcze siedzimy w ogóle na tym motocyklu, nie jesteśmy gdzieś na glebie, ale jest, jest dobrze.
Ja tam się mocno trzymam kierownicy. Tylko że jak mi się za mocno przyciśnie.
No tak, no ale to wiesz, Zobacz, zobacz skąd my kurwa zeskoczyliśmy w ogóle.
Wiesz co, <laughs> ciężko stąd zobaczyć.
No, no dlatego mówię. Nad nami jest tylko urwisko.
O, żyję!
Sasha!
Żyję!
Ja pierdolę, co ty odjebałaś?
Chyba R K O jest potrzebne, wiesz, bo się nie odzywa. Poczekaj, połóż się. Zrobię sztuczne oddychanie.
Lepiej nie, błagam.
O, widzisz, widzisz? Majaczy, majaczy, majaczy.
Dwa kod szósty do ranego obywatela.
Nie majaczy, nie majaczy.
Dobra, uwaga.
Ble. Ble.
Co ble, co ble?
siedemnaście dwa, New Empire Ray.
E! Pety.
Dobra, żyję! Haha!
Cześć, Mask.
Ale znowu jestem bohaterem, szefie.
Order może jeszcze.
Nie, wystarczy talon na kurwę i balon. Ale po smaku ust chyba wiem, kto to jest.
Kto to jest?
Pani psycholog chyba.
Kolejna?
Aha.
A pierdolę, ile my tych psychologów mamy.
No tak czy inaczej, mi się wydaje, że to jest chyba Sofii, wiesz?
A, czyli ty zaznajomiony jesteś z kobietami poprzez smak ust. No.
No bo akurat się z nią całowałem, więc jak wiem, jak smakują.
Smacznego.
O, dziękuję. Miała kawałek, Miała kawałek kanapki w buzi.
Dokładnie, dokładnie.
Jadę tutaj, zobaczę tylko sobie w schowku.
Jeździliście mnie? Kurwa.
Co tu po lewicy?
Co jest kurwa?
Co jest kurwa?
Halo!
Złe jaja, co?
Dzień dobry!
Chodź, chodź szybko, chodź. Pa, pa, pa. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Tak na prywatnej posesji co pani stoi?
Czy to Leila o... była oglądać?
Heja!
Mój, mój dom?
A to wujka dom?
Aha.
No jak?
A to ja nie wiedziałam nawet. To, o, przepraszam, obejrzałam sobie, ale wyczyściłam buty. Wycieraczkę jak wchodziłam.
Mhm.
No, oglądałam. Nawet wysłałam Pameli zdjęcie dinozaura, który je hot doga.
A małpy z cygarem?
Jaką małpę?
No kurwa, do góry u Stevie'ego w pokoju jest małpa z cygarem w rogu stoi.
Widziałam. No nie doszłam tam, bo Pamela kazała mi wyjść.
A bimbrownia?
No nie widziałam niczego.
X kurwa D.
No mówię ci, że nie skończyłam dojść.
A pokój z kamerami?
To widziałam.
Nie skończyłaś dojść? Pamela, zajmij się tym ręcznie.
Tak. Jest!
Do widzenia.
Wujek, ale oddawaj moje pięćset dolków.
Za co?
Bo muszę tam płacić tej twojej pani.
Ja muszę nerkę za to dać teraz.
A, dobra.
No, no właśnie.
Minusa otrzymałem w dniu dzisiejszym.
Minusa
Ja?
Tak.
Za co? Ja ci dam co?
To nagane w takim razie.
Nagana jest.
Nie, nie, nie. proszę.
Wszystko powiemy wszystkim. O.
Nie, proszę, tylko nie wszystko, wszystko.
Wszystko jest.
A nie było wyciszone? No to lota.
Tu rozłożyłem sobie mapę miasta.
Dobra, dobra.
O kurwa! Ała! To jest!
Ja chciałem uciec. Słyszę sygnały, mówię, kurde, może ktoś zgłosił.
No tamten pan, tamten pan czysty jest, czysty jest.
Czysty jest.
Tak, a ten pan jest czysty?
A jeszcze prowadzimy rozmowę.
A, dobrze, dobrze.
Więc ja chcę na niego złożyć skargę i chcę złożyć zażalenie za to, że mnie pobił, bo mam teraz siniaka, mam podbite oko i mnie boli.
Tak? Tak, Tak.
Bo przez ten mróz co wieje.
Dobrze, dobrze.
Dasz piści w twarz.
To zapraszamy w takim razie na komendę, złoży pan tam zeznania.
Dobrze.
Dobrze, zapraszam.
To jedziemy.
Zapraszam pana, zaraz pan złoży zeznania. Tu oczywiście przed wejściem na komisariat musi być przeszukany, także panie kadecie proszę przeszukać, czy nie ma żadnych ostrych narzędzi.
Ale czemu Tutaj, czemu na dół? Ja chcę tutaj złożyć, ja tu kiedyś składałem zeznania.
Nie, bo nie no, Ale na dole się składa, proszę pana, w biurach.
A to składa pan czy nie? Z, w końcu to zażalenie, bo...
No to nie składam.
A, nie składa pan.
A czemu pan nie? A czemu?
Dobrze.
A dlaczego pan nie składa, pan powie?
Bo mam klaustrofobię i się boję. Czasem.
dwa zero trzy Vespucci Boulevard.
O ty kurwo! Ała, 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 ała. Ała, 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 Jezu, ała, aj. Ała, kurwa, ała, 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 ała. Kurwa, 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 jebane. No i chuj. Ała! Ała, kurwa, no. Ała! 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 Pierdolę, to nie działa, kurwa.
Ja pierdolę.
Kurwa, ja się stała, nie mam jak wrócić do domu, rozjeżdżają mnie wszyscy, kurwa, co tu się dzieje?
Dobra, dobra, już, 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 no pa.
Ała, no, ja będę strzelał tu do nich.
Nie strzelaj do nikogo!
No, mi ratuj mnie.
Dobrze, pa.
No. Wsiadę z auta, kurwa. No masz, kurwo, głupia szczęście, no masz szczęście, mój cię. No nie, no nie.
Kurwa, ten suwak masz zacięty, jebany w tej torbie, kurwa. Nie da się tej torby odsunąć w ogóle, kurwa. Ciągnę i ciągnę ten jebany, kurwa, suwak i nic, kurwa, mać, kurwa.
Tak, to ja też może, co?
Ja pierdolę, no jebany, kurwa, suwak, nie? Jeban, kurwa. Nie wiem, nie dam rady, kurwa.
Wszystko w porządku? Ja pierdzielę.
Ty jesteś ze mną w aucie.
Nie chowaj, zaparkuj. Nie, nie jestem z tobą w aucie.
No, ty, no jak nie? No kurwa, samuraj, jesteś ze mną w aucie.
Nie, on nie jest ze mną.
No jak nie, patrz.
No samuraj nie jest z nami.
Przodu siedzi z tobą. A nie, to ja jestem. Dobra, kurwa. Dobra. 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 Dobra, ja...
Idzie lisek do kulnika. Lisek łakomcusek, lisek łakomcusek. Na śniadanko zjadłby kulkę. Bo ma pusty brzusek, bo ma pusty brzusek. Oj, lisku, lisku, wracaj już do lasu. Oj, lisku, lisku, Szkoda twego czasu. Oj, lisku, lisku, kulki wciąż biegają. Oj, lisku, lisku, sztuczki twoje znają. Lisek jest pleciazem wielkim, chodzi pomalutku, chodzi pomalutku, może czasem do kulika zajrzeć po cichutku, zajrzeć po cichutku.
I...
O, lisku, lisku, wracaj już do lasu. Oj, lisku, lisku, szkoda twojego czasu. Oj, lisku, lisku, kulki wciąż biegają. Oj, lisku, lisku, sztuczki twoje znają.